Drodzy Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś jest 9 lipiec 2022 rok. Coraz częściej zadajecie Państwo mi pytania, co z tą zwałką za cmentarzem na Bandurskiego, co z tymi śmieciami, które zostały wyrzucone 23 maja tego roku. Drodzy Państwo, sprawa jest skomplikowana. Rozmawiałem z zastępcą burmistrza gminy Białołęka, bo to na tym terenie, na terenie Białołęki jest wyrzucona ta wanna tych odpadów, tego dziadostwa. Jak to wygląda? Prywatna działka, właściciel został powiadomiony, że na jego działkę zostały wyrzucone śmieci. Jak się dowiedział, zwariował, a jak się dowiedział, że to on musi uprzątnąć, to będzie kosztowało go około 60 tysięcy złotych, to w 3 sekundy osiwiał. Niestety takie mamy prawo. Gmina Białołęka, mimo tego, że chce w jakikolwiek sposób pomóc, to nie ma możliwości zainwestowania publicznych pieniędzy w sprzątanie prywatnej działki. Takie jest prawo, byłoby to naruszenie dyscypliny finansów publicznych. Drodzy Państwo, my jako Czyste Marki, organizacja zajmująca się m.in. właśnie sprzątaniem różnego rodzaju śmieci po naszych lasach mareckich, skupiamy w naszych szeregach wielu silnych mężczyzn i zaproponowaliśmy gminie Białołęka, żeby podstawiła kontenery, dała widły, rękawiczki, maseczki i my w tych kilkunastu mężczyzn to po prostu uprzątniemy. No jednakże, tak jak wspomniałem, nie zawsze chęci są wystarczające. Gmina Białołęka no nie może zainwestować nie może zainwestować publicznych pieniędzy w sprzątanie prywatnej działki. Właściciel tego terenu powiedział, że będzie się odwoływał do sądu, on tego nie posprzątał, bo jego po prostu na to nie stać. Wiem też od internautów, że podobna wanna śmieci została wysypana około 2 tygodni temu za Radzyminem na trasie Zawady-Radzymin. Jak ta sprawa się zakończy, tego nikt nie wie. Na tę chwilę policja nadal prowadzi przesłuchania tutaj okolicznych domostw, czy są świadkowie, sprawdza monitoring, ale też z informacji, które uzyskałem, no niestety nie ma żadnych wiążących danych, które mogłyby ustalić samochód, numery rejestracyjne, które te śmieci, tą ciężarówkę, która te śmieci tu wywaliła. Także będzie przepychanka między gminą Białołęka a prywatnym właścicielem. Natomiast de facto poszkodowani to są mieszkańcy tutaj, którzy mieszkają w okolicy i spacerowicze, bo teraz jest gorąco, nic się nie dzieje, ale jak jest deszcz, potem ciepło, to jest smród niesamowity. Te śmieci zaczynają pomału być rozwalane i to przez wiatr, przez jakąś zwierzynę. Jeśli będę miał jakieś nowe informacje, to oczywiście poinformuję Państwa. Wszystkiego dobrego, Tomasz Paciorek.